Ula boska, ta jakie wywaliła kochana kryształy. Powiem wam, no. Te kolorowe piękne są. Krasiwe. No.
Ничего, ничего.
Jeśli mnie to ja wam powiem, oni tu chyba sprawy jakby takie kłótnie załatwiają troszeczkę chyba w inny sposób. Ula boska albo to, słuchajcie, patrzcie. No to już jest dzieło normalnie. Wiecie co, ja muszę sprawdzić, ile to w internatach kosztuje, no bo to jest dobra, zawijamy, zawijamy ludziska. Kurczę, taki zegarek. Powiem wam, gruziński, radziecki. Nie powiem, że mnie by się nie przydał.
Tam Индия. Индия.
Kobiecyjna jak na puście leci. O, są książki znowu. No ja się nie znam ludziska. Bo ta jakaś piracka. Jezu, nawet są flaszki po wódce, słuchaj, tam. No nie. O, jakie piękne patery. O, takie korony, zobaczcie, co się dzieje. Ula boska. Skolko taki?
Элемент надо поменять. Дам за 50 лари.
Skolko?
50.
50.
Yeah, these vases are also very popular. They were from Romania, and so these vases.
To są piękne kryształy, Matko Boska.
Then people have them in their hands, yeah.
Yes.
Powiem wam, ale to nie jest dla gości, to nie jest dla gości. O, tu jest niezły zestaw. Dobra, patrzymy, co tu mamy. Skąd oni biorą, słuchajcie, te metalowe bałagany? Dobra, idziemy, bo tutaj nic nie wyniknie. Co mogę ci?
Into this kind of old things.
Czego drżą tą japę? O, płyty są, zobaczcie. No taki fajny, powiem wam, ten waba. O, Elvis Presley jest. Płyt nie będę przeglądał, bo tutaj na pewno tanio nie będzie. Tu już nie tacy, słuchajcie, ja to się w ogóle za handlarza nie mogę uważać. Absolutnie. Tylko słuchajcie, za kamerzystę. I to jeszcze niskich lotów. O, piloty są, jakby ktoś potrzebował do starego magnetowidu, to tu mogą być. Szefowa tu coś, słuchajcie, jakieś maski tam kręci, udaje, że nie widzę, ale możecie tam patrzeć, co ona tu ma pięknego. Takie talerzyki. Nie wiem, to coś mnie tym powiem. No, zaskoczyła mnie tym po prostu.
Знаешь, чтобы она не соединялась, чтобы не круглая была, типа вот с такими двумя концами.
Taka portmonetka stara. Świetna. Słuchaj, takie tam były te kajdany. Jak to się nazywa? Te sygnety, sygnety. Fajne te okucia nawet. Jak ktoś ma taki stary styl w chałupie. Super, patrzcie, wieszaki, te sprawy. Tu jakieś stare gary. Misy, oczywiście miecze, ja wam powiem. Oni tu chyba sprawy jakby takie kłótnie załatwiają troszeczkę chyba w inny sposób. Coś mi się wydaje, niż rozmową. Tam były jakieś, słuchajcie, alkohole, zaraz sobie nogę złamię. O!
Skolko, Adzi?
Это 70, 60, 50.
Nie znam się na tym, czy to srebro, czy nie srebro.
Это его ювелирная фабрика. Пробы. Знаете почему?
Bardzo dużo jest tego kolorowego, powiem wam. Ale kurde, zobaczcie, babcie lecą, kurde, na iPhone'ie 6. Nie wiem, czy to szóstka, szóstka SK. Ładne te kieliszki są. A tu jakiś wóz drzymały. No to co to ma być? Hello, hello. Słuchajcie, takie wagi. No najpierw bym musiał mieć chyba złoto, żeby sobie taką wagę kupić. Ale gdzieś widziałem tą porcelanę. No coś mi tak przypomina te czerwone, powiem wam. Kurczę, jak ktoś ją zna, dajcie znać. Normalnie ją znam. No gdzieś ją widziałem. Tą zieloną nie, ale tą czerwoną 100%, 100%. Niebieską też nie jestem pewien. To może być angielska. Wiecie co, nie byłbym sobą, musimy zobaczyć. No ładno. To w ogóle wszystko to samo. Ładnie, jaki piękny. Ula boska albo to, słuchajcie, patrzcie. No to już jest dzieło normalnie. Wiecie co, ja muszę sprawdzić, ile to w internatach kosztuje, no bo to jest już kosa. Słuchajcie, nie wiem, czy to pogoda, czy co, ale kobiecie to nam mówi, że to kosztuje $300 i po prostu ja miałem dzisiaj nie pić, słuchajcie, ja miałem dzisiaj nie pić, ale to chyba ją naprawdę tutaj Pan Jezus opuścił. A te jakie ładne, zobaczcie, czajniczki. Kurde. No niezła to jest robota, powiem wam czegoś takiego. Ja żem nie widział. No to jest chyba chiński. Skąd taki?
Это 150, это 100.
Mhm.
This from China.
Китай, да. Ну, хорошая.
A to jest Kolkata.
Это 35 лари.
Mhm.
За 30 дам, возьмите.
Tamte chińskie, słuchajcie, myślałem, że to jest jakaś ich robota. Ale nie mówię, że są brzydkie, bo są bardzo ładne. Tu zobaczcie, jakie piękne porcelanowe, ale zaraz pójdziemy jeszcze na jedno miejsce, bo coś mi tam, słuchajcie, ludziska wlazło w oko. O, jaka ta waza Ming. Matko jedyna. Co to w ogóle takie światło dzisiaj jest? Nieciekawe, albo ja mam, słuchajcie, taką dzisiaj pomroczność, coś, nie mam pojęcia. Dobra, idę tutaj, bo to też kobiecie ładne. Skolko taki?
Это серебро.
To srebro.
Да, это серебро.
Skolko?
850 долларов. Очень редкий графин.
Krasiwe. Nie no, słuchajcie, ludziska, to ja to jestem za niskie progi jednak dla mnie. Ja tu chyba mogę... O, słuchajcie, o taką czapkę sobie kupić. 2,5 tysiąca dolarów kobieta powiedziała. Dokładnie nie wiem, słuchajcie, to już chyba nie z nimi jest coś nie tak, tylko ze mną. Chyba, o, takiego żuka to sobie mogę kupić. Może mnie stać, nie, widać, że to nowoczesne. Albo takie liście. Kotki. Tam jakie srebra się pasą, ludzie. Się zaczyna luksusowo, że tu ochrony ludziska nie ma. Przecież to są rzeczy, jak to one twierdzą, po 2,5 tysiąca dolarów.
Скажи, нет, к чему я это все его вспомнил?
Ten się, słuchajcie, ten właściciel tego, o, ta tutaj jak poszła ze srebrami, dziewczyny pokażę wam, ale to już trzeba w slow motion, bo tutaj chyba nie zobaczycie, co tu w ogóle się odwalało.
Co ona tutaj ma, słuchajcie? Jakie te obrączki złote.
No do czego to są te miseczki takie, jestem ciekaw. Może to do jakichś ołtarzyków są. O, są moje ulubione te. Słuchajcie, do herbaty koszyczki. Odjechane są.
Антик Сильвер. Старинный янтарь, жемчуг.
Здравствуйте. No. Ula boska, ta jakie wywaliła kochana kryształy. Powiem wam, no. Te kolorowe piękne są. Śliczne. Ale nie ma kolorowego szkła. Wiecie co? Albo jak źle patrzę, albo nigdzie nie trafiłem. To musi nie być domena tych jakby okolic, coś mi się wydaje. Jezu, jeszcze to jest, słuchajcie. To się ciągnie, ja już jestem zmęczony, słuchajcie, ja już jestem zmęczony tymi kosztownościami, co tu się pasą. Prawda. No a tutaj już jest lekka przesada, słuchajcie, żebym ja się miał jeszcze schylać. Wy sobie wyobrażacie? Jestem pewien, ale to chyba ten facet mnie oszukał, słuchajcie, w zeszłym roku na obcinaczki tam. Alright?
Hello, Turkish? You speak Turkish? No, no understand.
Turkish nie. Czy ja Turkish understand, słuchajcie. Nie wystarczy, że ja ich muszę... Nie. Niespecjalnie za wiele stać. O, są też te mycki, słuchajcie. Te panie, one same robią to. Kurczę, miałem sobie taką kupić, ale nie wiem. Ale nie jest drogo, słuchajcie, jak za robotę taką ręczną, naprawdę nie jest drogo. Ta tutaj co ma jakieś skarbiska taka. To widać kobieta robotna, mam wrażenie. Przecież można się pomylić. No nie, no patrzcie, jakie tutaj są lampy. Matko boska, piękne. Śliczne. Idę zobaczyć tamta lampa, ile kosztuje. Ale powiem wam, patrzcie, o, albo to cudo. A taka patera, no nie, patrzcie, co się dzieje. Ale tutaj jak o, a tam jaki kurczak, nie, ten kurczak muszę zobaczyć. Здравствуйте, сколько to?
Которая Мурано, Петушок, петушок.
Murano.
500, но за 400 можно.
400. Murano, Murano.
Рожденный петушиный
Красиво. No.
Ничего, ничего.
Matko Boska.
Ничего, я
O! Słuchajcie, zasztyletowała mi normalnie tą ceną tego kurczaka pięknego, no ale przepiękny jest. Słuchajcie, 400, więc to jakieś ponad 500 zł on by kosztował. Możliwe, żeby coś opuściła, ale no piękny. Ja nawet nie znam ceny, ile on jest taki warty, bo to może być, słuchajcie, bardzo druga pozycja. Ona mówi, że to jest Murano, Murano. Murano to w ogóle chyba wszystkie tak się nazywają. No przepiękny. Ale gdzie ja bym go do kieszeni wziął? Słuchajcie, jeszcze to jakiś antyk, ale niektóre, no te cenówki ludziska w tysiącach dolarów już tutaj się kręci. Ja naprawdę się dziwię, że tu ochrona się jeszcze nie zainteresowała, albo jakieś karki. Dobra, lecimy dalej. Co tu? Tutaj już jakieś skorupy i tylko jakieś inne bałagany. O, proszę, tutaj już takie chyba bardziej własna twórczość artystyczna. O nie, no tutaj też jest grubo. O, jakieś interesy tam się kurczę kręcą, słuchajcie. O, jakie fajne te były tam. Nie pokażę wam, bo i tak nie będziecie widzieć, może gdzieś jeszcze znajdę, kupił facet takie... A nie, no są tam takie kinchali porcelanowe. Tutaj patrzcie tylko tej kobieciny. A to jest w ogóle solniczka i pieprzniczka. Powiem wam. Tu jest gdzie dodatkowo. Tamten rynek idzie przy ulicy, ale tutaj już jest tak, można bardziej się rozwlec po tym parku. Takie grillowe. O, tu już jest grubo, słuchajcie, grubo, tu już chyba czasy jakby jakieś bitewki się odbywały. Nie wiem, czy parkowe, raczej chyba nie. Raczej nie. O, są te. Taka czapa na zimę, zobaczcie. O, dopiero musi być ciepło. Albo te są takie chyba, to są uzbeckie. Ale pewnie się mogę mylić. Tam jakieś koce, to już chyba tureckie akcje wjeżdżają. Proszę Państwa, no takie. To fajnie, że tu jest rękodzieło. O, tutaj panowie już chyba jakąś rozgrywkę robią. Nie wiem, czy. No i fajnie. Tu znowu sztyletownia.
Matko, nie no, takie finki niezłe są. Nie wiem, co oni mają, po co to komu. Weźcie mi wytłumaczcie, po diabła takie rogi sobie kupić. Ja nie wiem. Nie mam pojęcia. Wcale mi się to nie podoba jako dekoracyjna rzecz. Dobra, zobaczymy jakieś piękne obrazy, bo widzę już, że są ładne. Piękne. Zobaczcie tam, jaka ta kamieniczka. O Jezu, a tu jaka intensywność tych kolorów. Nie no, śliczne. O Boże, niestety widzicie, jak mnie pani Bozia nie obdarzyła umiejętnościami malarskimi, to niestety muszę pieniądze wydawać, a tak to bym sobie taki, słuchaj, ta Bohomas jeden drugi pyknął w przerwie na jakimś serialu, nie? W domu, a tu widzisz, człowiek, ludziska, no muszę pieniądz wydać, jakbym chciał. Piękne są obrazy, ludzie. Och, jak to Bozia jest dziwna. Ciekawy, jaki ja mam talent. Chyba jeszcze nie odkryłem. Mam nadzieję, że do końca mojego życia, słuchajcie, ten mój talent jakby sam się ujawni. Co myślicie? Chyba że słuchajcie, ludziska, że wy już odkryliście ten mój talent, no to słuchajcie, no to piszcie śmialutko, ja go już tylko doszlifuję i będzie dobrze, nie? No, tak to tutaj wyglądało. O, zobaczcie, tutaj jakiś ziomek jeszcze coś maluje. Już tu się chyba raczej nic nie wydarzy. Jakaś akcja finansowa. No, cześć Geppetto. Cześć Geppetto, co ty tu robisz? Ale to jest porządna robota, słuchajcie. Nie no, świetny jest. Taka rzeźba, no chciałbym mieć taka, ale to nie są tanie rzeczy. Halo, halo, zobaczcie, tu sobie możecie dupę posadzić. No i to jest tak, jakby on miał was namalować. <laughs> Świetne to jest. No dobra, ludziska. To ja tutaj z was z tego miejsca razem z Geppetto żegnamy. Sekcja komentarzy jest wasza. Jak wam się podobał ryneczek w Tbilisi? Ja już tu jestem któryś raz. Bardzo mi się podoba, ale no słuchaj, no środki, niestety, no niestety, nie wiem. Moi widzowie coś mają chyba dziurowe kieszenie, no i jest słabiutko, jest kiepsko, no ale musimy pchać dalej ten wózek. Trzymajcie się, bo tu już kobieta za wschodu się wciska na razie.